Witam Was, widzowie. Jesteście tam? Chyba jesteście. To mnie cieszy. Jak widzicie, następny odcinek szybko wjeżdża w internet. Tydzień po tygodniu teraz wrzucamy, ale nie cieszcie się zbytnio, bo to się niedługo skończy, bo się skończą pojazdy. Nie wiadomo, skąd je brać.
No dobra, dobra, kurwa, zaraz znajdziesz.
<laughs> Nie, nic nie szukam na razie.
W jakiejś szopie tu któreś stoi.
Ale jak coś się znajdzie, no to będziemy nagrywać oczywiście, o ile uznam, że to jest warte jakichkolwiek nagrań. Dzisiejszy odcinek będzie o Jelczu, bo zobaczyłem, że wzbudził spore zainteresowanie. Pod ostatnim filmem o Peterbilcie dużo było komentarzy, w których mówiliście, żeby nagrać coś o Jelczu. Tutaj muszę zmartwić i zasmucić ortodoksyjnych, radykalnych wyznawców motoryzacji z PRL-u, że ja nigdy nie miałem sentymentu do samochodów z tamtych lat, do polskich samochodów z tamtych lat. Nigdy nie rajcowały mnie Fiaty 125P, Maluchy, Stary, Jelcze, rumuńskie Dacie, czechosłowackie Skody i tak dalej. Także nie mam zbyt...
Nawet ruskie krazy.
Nawet ruskie krazy. Nie mam zbyt dużej wiedzy na ten temat, dlatego też będę się starał o tym Jelczu opowiedzieć jakąś taką historię, która będzie bardziej porównaniem tego auta do aut amerykańskich i przekażę wam jakieś moje spostrzeżenia z jazdy tym samochodem, co mi się w nim podoba, co mi się w nim nie podoba.
Wiadomo, Jelcz nie dla pizdeuszy, tak mówiły komentarze, nigdy się nie mylą.
<laughs> No, zdecydowanie więcej jest rzeczy, które mi się nie podobają, niż które mi się podobają, no ale to o tym później, jak już będziemy przy samochodzie, także zapraszam serdecznie. Obiecany przeze mnie Jelcz 342 z 1989 roku. Opowiem Wam o tej maszynie. Jest to samochód, który miał jednego właściciela, jak zwykle dziadek, jak zwykle przestał jeździć, postawił w krzakach.
No i tak sobie stał przez jakieś kilkanaście lat, z tego co wiem, ten samochód. To nie jest w ogóle moje auto, tylko mojego kolegi bardzo dobrego, niejakiego Andrzeja. Nazwijmy go, że się on nazywa Andrzej W. Zamieszkały w województwie wielkopolskim. Bardzo fajny gość, pasjonat ciężarówek, też ma kilka fajnych aut. Kiedyś może coś tam pojedziemy nagrać do niego. No trafił na chwilę ten Jelcz do mnie, coś tam musiałem przy nim porobić, więc korzystam z okazji i zrobimy o nim odcinek. Co Wam mogę o tym aucie powiedzieć? No, mnie w pierwszej chwili uderzyła straszna prostota i siermięga tego pojazdu. Na moje oko to on został tak zbudowany, jakby po prostu pozbierali z wszystkich możliwych fabryk w Polsce jakieś elementy, które pozostawały z innych pojazdów i sklecili z tego samochód. Nie oceniajmy konstruktorów tego pojazdu zbyt surowo, bo pamiętajmy, że to były takie czasy, jakie były, więc się robiło z tego, co było i nie było za bardzo pola manewru, żeby skonstruować coś lepszego, bardziej wydajnego, bardziej wygodnego, ergonomicznego. Także Jelcz jest jaki jest. Wydaje mi się, że na tamte czasy spełniał swoją rolę, czyli był tani, był prosty, łatwy w naprawach, no i skuteczny w swoim działaniu. Oczywiście nie można go porównywać do zachodnich aut ciężarowych z tego okresu, no bo to nie ma najmniejszego sensu. O ile z wierzchu prezencję ma, moim zdaniem wygląda ładnie. Ma fajną taką sylwetkę atrakcyjną. <laughs> Jakkolwiek idiotycznie to brzmi, ale mi się podoba Jelcz. Wygląda dobrze. To w środku jest dramat i tragikomedia, zaraz zobaczycie. Ale ogólnie, no co, najgorsze materiały, jakie można sobie wyobrazić, to są w Jelczu. Zupełnie moim zdaniem przypadkowo pomontowane wskaźniki, przełączniki, kontrolki, które są dla mnie czarną magią, bo są niepopisywane, po prostu jest dane kilkanaście kolorowych lampek, które się świecą chuj wie kiedy i chuj wie od czego są, no ale jest jak jest, ma to jakiś swój urok. Dla radykalnych, ortodoksyjnych wyznawców PRL-u, no to wydaje mi się, jest to creme de la creme, czyli najlepsze, co może być. Mnie to trochę razi, no ale co, no jest jak jest. Trzeba doceniać to, że jednak udało się coś Polakom skonstruować w ten deseń i że przez kupę lat był ten Jelcz produkowany i tak jak mówię, spełniał swoją rolę.
Jesteśmy na miejscu pracy pana kierowcy, czyli jest to miejsce, które bardzo mnie razi, bo tak jak mówiłem, nie ma tu za grosz ergonomii, nie ma tu za grosz komfortu. Jest wszystko bez smaku skonstruowane i zbudowane. Nie podoba mi się to w ogóle. Może co po niektórych moje słowa będą boleć i będą im krwawić uszy, no ale umówmy się, jest to zrobione na odpierdol. No i tyle. Na przykład taki szczegół. Ja teraz siedzę sobie i jest wygodnie, tak? Fotel, przyznam, jest ok. Pozycja za kierownicą nie jest zła. Widoczność jest ok, ale jak chcę wbić piąty bieg, proszę bardzo, co się dzieje. Wbijam piąty bieg i żeby go wbić, to muszę wykonać taki ruch, czyli muszę się pochylić. Czemu się muszę pochylić? Bo kurwa tak daleko sięga dźwignia, taki jest duży skok. Mnie to drażni, gdzie ja, weźcie pod uwagę, ja mam łapy długie jak małpa. Sam w sobie jestem niziołkiem, bo mam 1,73 m, ale łapska mam długie. Zawsze miałem problem na przykład z kupowaniem garniturów. Co prawda o garniturach nie chadzam zbyt często, ale zawsze jak chodziłem kupować garnitur, to był problem, bo jak pasował mi tutaj garnitur, długość rękawów jak mi pasowała, to z kolei do kolan mi sięgał. Jak z kolei w pasie był dobry, to kurwa do połowy ręki rękawy sięgały. No i zawsze był z tym problem. Długie łapy mają też swoje zalety, no na przykład jak coś ci gdzieś wpadnie, na przykład 50 groszy w jakąś szparę, to łatwo długą ręką sięgnąć, albo podczas ulicznej potyczki lepiej mieć długie łapy, żeby komuś w ryja przypierdolić. Ale mają też wady właśnie, no bo w Jelczu nie można swobodnie piątki wbić.
Ale podczas zbierania bananów się przydają.
Tak. Także no nie podoba mi się właśnie ten brak ergonomii. Nieprzemyślane to jest, bo to można było bardzo łatwo uniknąć tego problemu, bo o ile wydaje się on błahy, no to jak się jedzie tym autem i co chwilę schylanie się po to, żeby wbić piątkę, no to jest denerwujące. Co jeszcze? Zaskoczyła mnie na plus na pewno dynamika tego auta. Tu jest 200 koni, bo to jest SW 680 bez turbiny, czyli to ma 200 koni. Oczywiście jeździłem nim na pusto, ale całkiem sprawnie się to przemieszcza, także to mnie zaskoczyło. Zaskoczył mnie też komfort jazdy, jest dosyć miękko. Także to na pewno na plus. Jest cholernie głośno w środku i o ile dźwięki wydobywające się z wydechu są jednymi z najpiękniejszych dźwięków w dziejach motoryzacji, jak dla mnie, starczy przypomnieć sobie Bizona. Kombajn Bizon, który podążał polami przez wiele dziesięcioleci, wydaje bardzo piękne dźwięki. SW400, SW680, tu jest właśnie 680, pięknie brzmi ten silnik, ale Jak się jest przy układzie wydechowym. Tu w kabinie sam w sobie brzmi paskudnie, no tak kurde, bardzo niekulturalnie pracuje, co mi się nie podoba. No wyciszenie kabiny jest żadne, można powiedzieć. Jak widzicie, tutaj wszędzie jest jakaś taka pseudodykta, na suficie też dziurkowana dykta, tapicerki cienkie i niskiej jakości. No także, no tak jak mówię, dużo takich niedociągnięć w dziedzinie komfortu jest. No ale też nie po to to auto pewnie konstruowali, żeby ono było miłe, mięciutkie i przyjemne, prawda? Tu będę Wam prezentował deskę rozdzielczą, bardzo, bardzo skąpą, prostą. Otóż jest stacyjka, jest lampka nie wiadomo od czego, jest lampka nie wiadomo od czego, tu też jest lampka nie wiadomo od czego, podobnie ta lampka jest nie wiadomo od czego i te lampki też nie wiadomo od czego są. Ta niebieska to wiem, że jest od długich świateł, ta jest od świateł pozycyjnych, ta jest od kierunkowskazów, cała reszta jest nie wiadomo od czego. Plejada znanych z polonezów i dużych Fiatów przełączników. Proszę bardzo, światła. O, to! Zaświeciła się lampka. To ta jest od pozycyjnych, przepraszam. <laughs> A ta jest od awaryjnych. To może ta któraś będzie od wiatraczka.
Tak, brawo!
O Jezu. Tu lampka pod sufitem nie działa, tu jakieś przeciwmgielne, tu jest nagrzewnica spod siedzenia i działa. Temperatura wody, wskaźnik paliwa. To jest wskaźnik, który mnie bardzo irytuje, jest od powietrza, jest tak popierdolenie i niepotrzebnie skomplikowane. Ja nie wiem, po co takie dziwne umieszczać cyfry, które tylko mieszają w głowie. Nie można tego zrobić po amerykańsku, albo tak jak w każdej innej ciężarówce. Radio Santana z gównem ptasim. Wszędzie wszystko osrane. Ja tu nic nie czyściłem, to auto jest tak wyciągnięte z krzaków, tak wygląda, także no nic tu nie czyszczone, nie kombinowane, obsrane, no i niestety musicie się z tym pogodzić, czy wam się to podoba, czy nie.
O kurwa. Dobra.
Tadam! No! No, myszy nanieśli jakiś
Ja pierdolę.
otulin, wytulin. No więc jest oto serce tego jelcza, jelenia, naszego wspaniałego polskiego. Silnik SW 680, wyprodukowany w fabryce PZL Mielec. Może Was to zaskoczy. Fabryka ta jest zlokalizowana w Mielcu.
Silnik dysponuje, jak już wspominałem, oszałamiającą mocą 200 koni mechanicznych. Nie ma turbosprężarki. Jest to jednostka, której historia sięga wczesnych lat 60. Nie jest to polski wynalazek, jest to licencja Leylanda angielskiego. Dobry silnik, dobry, bardzo dobry. Stosunkowo mocny. No i co najważniejsze, prosty w naprawach, prosty w eksploatacji, części tanie. Uwaga! Odpalamy Jelcza. Auto jest kupione od pana, który był sadownikiem, rolnikiem. I na tej skrzyni, która nie jest kiprem, woził płody rolne do skupu. Co to są płody rolne? Jabłka, gruszki, czereśnie, marakuje, mango,
Banany!
arbuzy.
Lesbijki, geje.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Ten pan zbyt długo tym autem nie jeździł, gdyż przebieg to 59 tysięcy kilometrów, także się ten egzemplarz nie najeździł. Potem oczywiście trafił w krzaki, w których stał tam x lat. No a teraz został na szczęście uratowany. No, o Jelczu chyba wszyscy wszystko wiedzą, bo jest to dość popularny wóz. No, na wskroś prosty, konstrukcja prymitywna. Oś jest firmy Raba. To nie jest polska oś, to jest węgierska oś. Firma Raba to jest węgierska firma, która produkowała autobusy, zawieszenia, mosty napędowe i nie tylko do pojazdów użytkowych. Kto nie wie, gdzie są Węgry, niech spojrzy na mapę.
A tu wioskę dalej, kurwa.
<laughs> Z czego słyną Węgry? Ikarus, Raba, wino, gulasz, źródła termalne. Ogólnie piękna kraina. Polecam każdemu wyprawę na Węgry. Jak ktoś nie był na Węgrzech, to nigdzie nie był. Także most jest węgierski, pewnie dlatego, że polskiego nie było w tych czasach gotowego do założenia o takich parametrach, jakie mieć powinien, dlatego skorzystali z pomocy bratanków z Węgier. Reasumując, Jeśli chcesz zacząć przygodę z kolekcjonowaniem ciężarówek, jesteś na tyle jebnięty, już się z tym pogodziłeś, to kup sobie na początek Jelcza albo Stara, bo to są proste samochody, części do nich kupisz w każdej Żabce czy tam Biedronce za grosze. Większość rzeczy można naprawić samemu, także
Zwłaszcza mają długie ręce.
ogólnie polecam każdemu znaleźć sobie jakąś pasję. Nie mówię, że musi to być kolekcjonowanie ciężarówek, samochodów, nie wiem, hodujcie jedwabniki, kupcie sobie rower, pianinko, teleskop, obserwujcie gwiazdy, kolekcjonujcie znaczki, róbcie cokolwiek, dlaczego warto żyć, co będzie wam dawało przyjemność i będziecie się w tym mogli realizować i gonić swoje marzenia. Bo pamiętajcie, od siedzenia w domu z kratą browara i marudzenia, jak jest źle i niedobrze, jak wszystkim dookoła jest lepiej, nic nie będzie, nic nie osiągniecie, poza tym, że będziecie zwiększać swoją frustrację, którą będziecie potem wylewać na przykład w komentarzach na YouTubie. Także polecam, zajmijcie się czymś, a wasze życie będzie ciekawsze i znacznie lepsze. Mieliśmy kończyć ten odcinek, ale jeszcze mi się coś przypomniało. Otóż zadajecie w komentarzach bardzo dużo pytań. Ja je czytam wszystkie, zaufajcie mi, bo jeszcze mi się chce. Zobaczymy, co będzie dalej. I ciężko jest na nie wszystkie odpowiedzieć tam w komentarzach, w odpowiedziach, dlatego wymyśliłem bardzo mądry pomysł. Otóż zadawajcie te pytania, ja sobie któregoś dnia spiszę na kartkę albo wydrukuję i zrobimy osobny odcinek. To się postaram na większość tych pytań odpowiedzieć i się dowiecie, skąd ta pasja, ile pali ciężarówka, ile waży i tak dalej, i tak dalej. No pytań jest mnóstwo, chciałbym na wszystkie odpowiedzieć, żeby nie wyszło, że jestem jakiś buc albo cwaniaczek, który tam wyjebał się na tych, co go oglądają, bo tak nie jest. Bo mnie to cieszy, jak ludzie się interesują i jak komuś mogę jakąś wiedzę przekazać i jakąś pasję, także chętnie z przyjemnością odpowiem na co ciekawsze pytania oczywiście. Także mam nadzieję, że odcinek o prymitywnym Jelczu się podobał. Co będzie dalej, nie wiem. Kończą się pomysły, ale coś myślę, wymyślę. Także coś myślę, wymyślę. Kurwa, co to w ogóle było za... Co to za zwrot był?
Na wypadek wypadku, no.
<laughs> Także coś tam wymyślimy, coś wymyślimy, nie wiem, o rowerze jakimś albo wynajmiemy elektryczną hulajnogę tam <laughs> przez aplikację i o hulajnodze nagramy odcinek. Także miłej soboty, miłej niedzieli, nie pijcie alkoholu, nie ćpajcie, pamiętajcie, to jest złe. Do widzenia, cześć! Jelcze jelczami, ciężarówki ciężarówkami, ale są jeszcze na tym świecie ważniejsze rzeczy. Ci, którzy mnie znają albo gdzieś tam kojarzą z internetu, to wiedzą, że ja lubię pomagać. Jak jest okazja ku temu, to pomagajmy. Dzisiaj taki temat mało przyjemny, zresztą no, pomaganie na ogół się wiąże z tym, że jest to związane z tematami nieprzyjemnymi. Poniżej wklejam w opisie do filmu link do zrzutki. Chciałbym nagłośnić sprawę Chłopca ode mnie z miasta, z Opola, siedmioletniego Oliwiera. U niego zdiagnozowano guza mózgu. Sprawa wybitnie nieprzyjemna. Wydaje mi się, że ci, których matka natura wyposażyła w empatię i wyobraźnię, są w stanie teraz sobie wyobrazić, co właśnie czują jego rodzice. Została założona zrzutka po to, żeby pomóc im walczyć z tą chorobą. Jak wiadomo, guz mózgu to chyba jedna z najgorszych rzeczy, jaka może spotkać człowieka. Także mam prośbę, wiem, widzę, wy też widzicie, ile wyświetleń mają moje filmiki. Może nie są to jakieś poziomy światowe, no ale dla mnie 100 tysięcy wyświetleń to jest dużo. Niech każdy wpłaci złotówkę, to jest naprawdę spora kwota. Także jeszcze raz, link macie poniżej. My to zaraz wrzucamy do filmiku, bo też to tak na szybko trochę było organizowane. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Czekaj.
Volkswagen!
Jest Volkswagen!
Kurwa!
Wiedziałem! Operator tu jest.
<laughs> Kurwa, nauczyłem się w końcu. <laughs>